Krybar Gaming. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Krybar. Wrócimy do naszego świata pustynnego i do królików. Nie ukrywam, że siedzę tak już trzy godziny mm, przy tym ekranie, bo nie ukrywam, że trochę się boję. Sytuacja wygląda następująco, że mamy chyba dwa życia albo półtora życia e, i jest noc i nie mamy notabene nic ze sobą, więc teraz opcje są dwie. Albo umrzemy od razu, e, albo uda nam się schować. No, jeżeli umrzemy od razu, odrodzimy się w jakimś losowym miejscu i mam nadzieję, że będzie to miejsce pełne drzew. E, W innym razie jesteśmy dalej bez drzew. Ale dobra, włączamy, ja nastawiam bieg do przodu e, i biegniemy. Nie wiem, czy w prawo, czy w lewo, czy do przodu, ale spróbujemy biec po prostu i uchronić się przed zombiakami. Zrobimy sobie taki e, panic run i spróbujemy wszystko ominąć, co się dzieje złego dookoła. Mam nadzieję, że panowie, którzy się uparli na mnie, żeby mnie strzelać, nie zaczną mnie strzelać z łuku. No dobra. No dobra. Dobra, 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 czekaj, w prawo, dobra. Lecimy w prawo. Yy. Dobra, najważniejsze, dobra, kryjemy się. I teraz tak, taktyka, yy, taktyka, yy, nie wiem jaka taktyka. Taktyka do dołu. Aha, ale ten piasek spadł. Świetnie, po prostu świetnie. Na pewno zbuduję schronienie w piasku. No jest jeszcze opcja wskoczyć do wody, ale to jest opcja... O matko bosko. E, dobra, ten brzydal tam się czai, więc spróbujmy zrobić tak, że po prostu cofniemy się. E, taktyka Roja, czyli taktyka tak zwana dupy. E, idziemy i nie widzimy, co się dzieje. E, najlepiej jest nie widzieć, co się dzieje, bo jak nie widzimy, co się dzieje, to jesteśmy bezpieczni. E, dobra, to już, a już teraz mnie nie zaskoczycie, to jest trzcina cukrowa, ja już to wiem. Wczoraj myślałem, że to jest bambus, ale to jest trzcina cukrowa. No dobra. Za, na sto procent za tym piaskiem będzie jakiś cudowny kawalarz, który mnie tutaj zaraz zje, nie?
O nie.
A, widzę cię, kawalarzu, widzę cię tam. Wi... No dobra, czyli tak, droga do ty... Uuu, tam jest... Uuu! <laughs> No dobra, tego się spodziewałem. Dobra, dzida. Dzida do przodu. Ty, ale mamy całe życia. Uuu! Panie, to ja idę na kozaka, tam nie ma, nie ma to tamto. Dobra, może nie. Może nie. Dzień dobry, ja tu tylko zwiedzam. E, pa, panowie, e, spokojnie, proszę się rozejść, nic się nie dzieje. Aha, to wszyscy za... Rozumiem, że też szukacie drewna. No dobra, no to chodźcie ze mną, no. Ale słuchajcie, jak ja znajdę drewno, to jest moje drewno, dobra? Ja szukam dłużej. No dobra, spokojnie, idę, idę.
Ustalmy jedną rzecz. Znajdziesz... Kaktusy też są moje. Okej. Ja już, ja już was znam, kawalarze. Ty będziesz chciał mnie tutaj zaraz... Uuu, nie. Pan, pan, łucz... pan łucznik zniknął. Patrzę się na pana łucznika, pan łucznik znika. No ale zrymowałem, nie czuję jak rymuję. Dobra. Tam jest ta nasza słynna wesoła baza. A czemu my właściwie z niej wyszliśmy? Aha, bo tam nas wszystko zaatakowało, co, co było możliwe. E, no dobra, czyli tutaj tondo rondo zrobimy. E, o kurczę, a to są turyści, oni zwiedzają. Chodźcie, chodźcie, wpadniecie tam, chodź, chodź. No, a patrz, jakie bystrzaki. Omija... O nie, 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 tego pana to ja tam znam, bardzo dobrze. A co to jest tam w oddali? Aha, dobra. Pan łucznik mnie nie widzi. A to te co... O, panie. O, kwadratowy księżyc. No dobra, ale chyba się robi dzień, chłopaki. Dobra, ale to nie zmienia faktu, że e, dalej nie mamy e, drewna. Więc e, i popatrzcie, jak trzeba, to królików nie ma, nie? I to tak właśnie wygląda. Okej. Słuchajcie, tutaj możemy wrócić do chaty i... No możemy zaryzykować. Lepszej opcji nie widzę. A coś tam, coś tam pływa. O, kakakask! Dziękuję bardzo. Ups! Jak się kakakask zakłada? Czy to nie jest kakakask? Co to jest?
Kask. Musisz wejść do ekwipunku i tam masz od... No tam na, na głowę.
Skórzany hełm. Dobra.
I znów są króliki.
Dobra. O, dobra. Słuchajcie, ja was przepraszam.
Uciekaj, uciekaj. Wow.
Czekaj, to jest strzała. Ja już znam twoje numery, nigdzie za tobą nie idę. No dobra. Tylko tak powiem, powiem, powiem szczerze, że no możliwości się skończyły, więc no za bardzo nie wiem. Wa- ważne, że nie jestem goły. Mam kask na sobie i to jest najważniejsze. No dobra, no co? Coś się musi dziać. Co, ryzykujemy z tą dziurą? Tam jest woda. Mhm. Fantastycznie. Szybka decyzja to była. No i co? No, łop! To polepszyłem sobie naprawdę sytuację. Świetnie. Wiecie co? No ale są plusy. Mam e, więcej piasku. To jest cudowne. A nie, to są bloki. To są bloki, czekajcie, czego? Piaskowiec. No dobra. No to fantastycznie, to już w sumie możemy kończyć ten odcinek, bo no tak naprawdę to nic nie zrobię. Chociaż
Możesz z wodą wyjść. Bo to nie jest, no bo to jest przecież te.
to już wiem, że węgla się nie da. No nie ma tu wody nigdzie.
No to jest woda i tam masz... Musisz tam bardziej do ściany przyjść, tam masz to.
O, widzisz?
Dobra, ale tutaj to pewnie nie dopłynę. Dobra, kapitan Nemo płynie.
Tam nie ma.
Uwaga. Kapitan Nemo płynie. Fajnie. Ekstra, fantastycznie, po prostu e, super.
Niestety, tamtą stronę wejść.
Gdzie? Nie ma tutaj. O. Jać. O, uff. <laughs> Okej, okay, dobra, cicho, bo mam mało tego, bąbelków.
Niestety, tak.
Ja wierzę w to mocno z głębi serca, że wypłyniemy w lesie, nie? I, i mam taką nadzieję skrytą, że... Ło, ło.
Uwaga. Uwaga.
Co to było?
No to ci woda cię bije, nie masz powietrza.
No dobra. Super! Odrodziłem się gdzie? Na pustyni. No to świetnie.
Samej.
Dobra, kawalarze, koniec zabawy. No plus jest taki, że i tak nic nie miałem. Yy, więc no... Zni- no nie, no to jest bez sensu. Na te numery też już...
O, może coś tam jest.
Wow! Kapitan Nemo odkrył coś. Wow!
Zaraz stracić bąbelki wszystkie.
Już wiem, że się oddycha. No nie ma, nie ma, nie ma rady. No tam też nie ma... Ups. Nigdzie nie ma drzew.
No ale możesz zobaczyć.
O! Bąbelki. To są te.
Ośmiornice.
Pi- pianki na ognisko. Ale piękne. Nemo.
Uważaj, bo on może w ciebie ten.
O! Neptun. To nie. Nep- z Neptunem nie gadam.
Ale on miał ten, może mogą.
Nauczyłem się jednego z tego, z tej gry. Jak coś ma broń, to się nie podchodzi.
No.
To jest prosta zasada. E, dobra. Jest trochę urozmaicenie, e, bo mamy e, ziemię. Więc jest super.
Tu masz kolejną pustynię, możesz mieć ten, wioskę.
Lornetkę odpalę. Dobra. Widzę, że jest tam... Tak! Kawalarz, kawalarz sobie może chodzić po dnie, nie? To i to jest właśnie nieuczciwe. Kawalarz sobie chodzi i w ogóle nie przejmuje się. Co to było? O Jezu, Nemo.
Dobra. Ja się nie poddam, ja znajdę drewno. To nie, nie, nie skończę dzisiaj odcinka, jak nie znajdę jednego drzewa, nie? Nie, no ewidentnie to są drz- A nie, to jakieś glony. No dobra, no to płyniemy dalej. E, dobra, jakiś trzeba szan... Ups. Mm. Jaka jest y, pływa... piosenka pły... pływaków i, i tych...
Hej, kapitanie.
Hej, kapitanie Nemo. No dobra, tu jest jakiś, jakaś wyspa. Tam pianki pływają.
A tam masz, a tam masz drzewa przy
Ja widzę drzewa. Widzę, jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani. Początki są ciężkie. Jesteśmy ura-, ale dostałem speeda od razu, nitro mi się włączyło. Ale czad. Dobra, uwaga, mówiłem, że znajdziemy drzewa. Eee, tam to była wpadka przy pracy, to się wytnie, nie? To w-, udajemy, że tam tego nie było. O, delfinki! Ej! A czemu nie mogę? Ej, kolego! A ile weźmiesz za podwózkę? Hej! Ko- kolego? Ach, aha. Okej. Czyli mówisz, że tu jest, można Bolta zamówić. No dobra, to zamówimy. Czy ty to widzisz?
Widzę.
Teraz jestem na rozsta-, Nie, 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 kawalarze, ja tam nie idę na yy, znowu pustynię. Wybieram tą drogę. I teraz tak, modlimy się, żeby nas nic nie zjadło. Sarny, uwaga na sarny. Dobra, lecimy.
Kasa.
Przecież ja tam za trzy dni nie, do, nie dopłynę. I wiem, i wiem, co się wydarzy, nie? Będzie noc. I tyle będzie z naszych podwodnych wojaży, nie?
Pod wodą się szybciej płynie. Możesz po prostu wypływać po powietrze.
Przecież ja wiedziałem, że pod wodą jest szybciej. Cześć! Jednak mnie podwieziesz. Gdzie ty jesteś? Tak? Dobra, to stój, ja wskoczę na ciebie. No ale to się dogadajcie, po, na kogo mam skoczyć.
Uwaga, jeden bąbelek.
Kawa... Fantastycznie. Miło mi, ale ja już znalazłem drzewa, już nie potrzebuję pomocy. I na pewno mnie przywita zgraja królików, nie? Cześć! Fantastycznie, że jesteście ze mną w mojej przygodzie, ale w ogóle nie poma-, Aha, bo... Mhm, no dobra. Coś mi chcesz ewidentnie powiedzieć. Powiedz to w, w oczy i wprost. Jaki ty jesteś kwadratowy.
Jesteś?
No dobra. Opa! I... Opa! No dobra, lecimy. Co tu będzie w tej dżungli?
Patrz, jak masz tutaj
Ja cię drzewa.
Musiałeś tylko wejść do wody.
No i oczywiście, dziękuję, komitet powitalny, nie? Pan królik. To i widzisz? I co? Teraz to już sobie w nos wsadź te drzewa, już widzę drzewa, już teraz to już nie potrzebuję twojej pomocy. Wiesz, wiesz co? Ja ci coś powiem. Po, ale potrzebuję miejsca. Kur, chodź tu, chodź tu, prr, prr, koniku, chodź. Gdzie? No. Nie, to nie. Dobra, są drzewa. Ua, ja, pff, a, sz, u, e. Fantastyko, nie? Ale cudownie, <laughs> tak nie wiem, co z nimi zrobić, ale, ale są. To już jest urozmaicenie, bo przynajmniej są drzewa, nie? To jest najważniejsze, że one są. Dobra. Ścinamy drzewa i szukamy miejsca na bazę. Mam nadzieję, że będzie podobna świątynia gdzieś w okolicy, bo jak nie będzie świątyni, to się obrażę.
Świątynia tylko jest na pustyniach. Teraz możesz tylko znaleźć wioskę.
Wioskę. Okej. Wioska brzmi fantastycznie. Chociaż w tej grze wszystko chcecie zjeść, więc...
Nie.
Dobra. Chciałbym zobaczyć, co jest wokoło. Wow, co to za...
Inny wymiar.
Wow. Co to jest? Dobra, i tak pewnie tego nie mogę zebrać, bo nie mam... Okej, drzewo.
Możesz sobie jeszcze zrobić crafting.
Wow, mogę drewno tropikalne. Zawsze chciałem mieć drewno tropikalne. Żu, o, to to jest to. Żu rzemieślniczy. Żu, żu, żtu, sztul. Rzem, rzemieślniczy. O to mi chodziło właśnie.
Crafting.
Drewno tropikalne. No dobra, jesteśmy w domu. Można powiedzieć. Tylko jak znam swoje szczęście, to zaraz będzie noc i mnie coś zje. No i tak to się skończy. Jak póki nie mam e, ale tego mm, łóżka, to nic się nie wydarzy. Teraz jak trzeba królików, to ich nie ma.
Kot.
Ło. Kici, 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 kici. Kici, kici, kici. Chodź tu, mam deski. Mam deski. No i fantastyko, nie? Robi się ciemno. Dobra. Z kotkiem pogadamy później. Wiesz co? Ja wiem co. Dzięki, że wiesz. To najważniejsze, że to jest idealne miejsce, nie? Idealne. <laughs> Godzinę później.
Ale poczekaj, poczekaj. Hop. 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 A co tu potrzebuję? Więcej drewna.
Patyki.
Nie, no to w ogóle bajerka.
Znaczy zrób.
Co to było?
To była krowa.
Yeah. To jest to. To jest życie. Od razu mam ściany wytynkowane, od razu mam ściany pomalowane. Po prostu lepszego miejsca bym sobie nie mógł wymarzyć. No w sumie ta świątynia była ciekawsza, no ale no, trzeba brać to, co jest. Nie pufaj na mnie. Dobra. Yy, widziałem cię, kawalarzu. Yy, widziałem gdzieś, widziałem gdzieś jeszcze... Dobra, tu wstawimy to. Dobra, teraz tak, mamy G.
G.
sześć G. Po co mi sześć drzwi?
O kur...
No to jesteśmy w punkcie wyjścia. Dzięki wszystkim za uwagę. Yy, I do następnego.
Krybar Gaming.